Niewystarczalność. Uczucie towarzyszące większości z nas i uczucie, które towarzyszyło mi przez większość życia. To, że muszę zasłużyć, doskoczyć do poprzeczki. Cały czas muszę być coraz lepszy i lepszy. Być chociaż tak dobry, jak inni. Przez co zaczynamy wpadać w wir tego, że cały czas musimy robić lepiej, bardziej, więcej. To może nas zauważą i zaczną doceniać i może ktoś nas pokocha. I chcę ci powiedzieć, że jest ktoś, kto chce cię wyciągnąć z tego wiru, złapać za rękę, zatrzymać i powiedzieć, że już wcale nie musisz. Nie musisz się tak bardzo starać. Tą osobą jest Jezus Chrystus. On przyszedł na świat i oddał swoje życie za nas, za mnie i za ciebie, za nasze słabości, za to wszystko, z czym sobie nie radzimy, czyli za nasze grzechy. On zrobił to wszystko, żebyśmy mogli żyć w wolności, żebyśmy mogli żyć pełnym życiem razem z Nim. Dlatego chcę cię zaprosić do tego, żebyś zaczął żyć w relacji z Nim, że to wszystko jest dostępne na wyciągnięcie ręki, że On cię przyjmie dzisiaj, takiego jakim jesteś, z tym całym pokruszeniem życiowym, z tym połamaniem, z twoimi problemami, z tym wszystkim, z czym sobie nie radzisz. On cię przyjmuje takiego, jakim jesteś, bo takie właśnie jest Jego serce. Tak jest serce Ojca.